Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz. Słuchajcie, w tym filmiku powiemy sobie o tym, w jakie coiny, takie bezpieczne, stabilne, ale jednak wiecie, które mają większe perspektywy na urośnięcie jeszcze bardziej od Bitcoina, w jakie jest sobie teraz warto jest inwestować nasze, nasze pieniądze, żeby jakby po tym końcu tej, tej bessy, w której aktualnie się znajdujemy na hossie, żeby one miały szansę urosnąć stosunkowo kilka razy bardziej od Bitcoina, ale również w sposób bezpieczny, czyli tam wiecie, teraz jest jakiś popularny Dogechain, jakieś inne gówno. Słuchajcie, ja takich w ogóle farmazonach się nie skupiam. Oczywiście to jest w dużej mierze spekulacja. Teraz ten Doge, Dogechain faktycznie jakoś tam wystrzelił mega, mega bardzo, ale tak naprawdę kto wie, o co z tym chodzi, tak? To jest jakieś tam farmazonstwo. Nie, mi chodzi o to, żebyśmy sobie faktycznie z tych takich coinów powiedzmy, no do, do top sto w miarę takich legitnych, z dużą kapitalizacją, w które wsadzimy nasze pieniądze, których po prostu nie przegramy, bo ten coin nie upadnie, jak to było z, z Luną i tak dalej. Ale też będziemy mieli kilkukrotnie szansę więcej po prostu zarobić niż w stosunku do Bitcoina. I w tym wideo będę skupiał się na swoich prywatnych wskaźnikach, które naprawdę są, jak, jak też teraz zobaczycie, bardzo, bardzo dobre. I też niektóre z nich, właśnie te z tego wideo, będę wam udostępniał. I teraz co trzeba zrobić, żeby je otrzymać? Jakby jak tu jesteście na tej też mojej grupce na Telegramie, której was zachęcam do dołączenia, ja co miesiąc robię tam konkursy na dwa tysiące dolarów, teraz był konkurs i co miesiąc będą fajne nagrody do wygrania. Za to właśnie, że jakby jesteście też pode mną na Bybicie, że sobie tutaj razem tradujemy i w zamian za to właśnie ja y, daję wam nagrody oraz też również będę wam tutaj te dwa wskaźniki udostępniał. Co trzeba zrobić? Po prostu zarejestrujcie się pode mną na Bybicie, zróbcie tam sobie jakiś obrót, y, po prostu tradujcie aktywnie, tak? I dzięki temu też ja będę z, z wami się dzielił y, swoimi tutaj wartościami w postaci właśnie tych konkursów comiesięcznych, w postaci niskich prowizji, w postaci tego, że wam też te wskaźniki udostępnię. Po prostu zrobię drugą grupkę taką V I P-owską na Telegramie, ona będzie spokojnie darmowa, nie będę, nie będę brał oczywiście za to zupełnie żadnych pieniędzy. Po prostu te osoby, które widzę, że jakby okej, one jakby są ode mnie, yy, otrzymują do niej dostęp i tam codziennie będę jakby dawał update'y, tak, co tam dany ten wskaźnik pokazuje, w co teraz jest warto wejść, jakie coiny kupić, które są niedowartościowane, jak też sobie z tego sobie tutaj wideo zobaczycie, także myślę, że to jest fajna sprawa i po prostu jest to uczciwe jak najbardziej. Dobra, słuchajcie, jesteśmy i mogliby się też tutaj uważać, że okej, słuchajcie, jest bessa, więc pewnie no wszystkie teraz coiny, altcoiny będą na tym podobnym takim poziomie niedowartościowane i w sumie wszystkie opłaca się kupić, bo i tak tam za półtorej roku, dwa lata one pewnie podobnie wystrzelą. No więc nic bardziej mylnego, właśnie jak wam też zaraz pokażę, I faktycznie jedne mają stosunkowo dużo większą szansę od drugich, żeby raz w ogóle wystrzelić, żeby nie spaść na dół i po prostu nie zniknąć. A dwa, jak już wystrzelą, niektóre mają więcej szans od drugich, żeby po prostu to zrobić z gracją, żeby to było faktycznie dużo, dużo bardziej wymierne. Więc słuchajcie, od początku ja będę w tym tutaj takiej analizie skupiał się na tak naprawdę dwóch wskaźnikach. Jeden, to sobie mamy Bitcoina akurat, jeden to jest taki wskaźnik, to jest ta tutaj jasno-zielona linia ciągła, która jakby, no tutaj widzicie się, ona ciągnęła przez dobre tak naprawdę tutaj trzy lata, tutaj tak się ciągnęła, zawsze była pod wykresem, ale jednak w tym, ale jednak w świecie, w świecie bessy, gdy nadchodzą gorsze czasy, czasami zdarza się, że ten nasz wykres dzienny przetnie ją od dołu. Co to znaczy? To jest wtedy taki moment, w którym mm, to bierze pod uwagę dużo zmiennych, ale wtedy szacuje się, że dany coin jest po prostu pod względem co do swojej takiej waluacji niedowartościowany i w tym akurat momencie opłaca się go kupić, bo jak pokazała też cała historia, zawsze on potem w tym momencie dobrze, dobrze rósł. Czyli jak sobie spojrzymy też na historię akurat tutaj w stosunku do Bitcoina, to widzimy, że takich momentów jest dosłownie, można to na palcach jednej ręki policzyć. Teraz tutaj na tej właśnie bessie, która jest aktualnie, taka też, taki też, takie coś też samego było na bessie poprzedniej, gdzie tutaj od tych dziewiętnastu tysięcy dolarów w ciągu roku, półtorej poszybowaliśmy, poszybowaliśmy, nie, yy, zanurkowaliśmy w dół do tutaj trzech tysięcy dolarów. Musiałem sobie włączyć Telegrama, tutaj do trzech tysięcy dolarów. Yy, I tak naprawdę, jeżeli chodzi tutaj o ten wskaźnik, to jeżeli chodzi o Bitcoina, to było, to było tyle. Drugim wskaźnikiem, słuchajcie, jest taki ulepszony wskaźnik na D C A. On tutaj też bierze pod uwagę dziewięć zmiennych yy, i mówi nam o tym, kiedy po prostu jest warto daną cenę uśredniać. Czyli yy, jeżeli jeszcze o normalnym takim D C A nie słyszeliście, yy, to jest po prostu taka to bardzo prosta strategia dla każdego, w której yy, tam co tydzień, co miesiąc z wypłaty sobie po prostu wsadzamy jakąś tam część naszej wypłaty albo oszczędności w kryptowaluty, czy to w bitcoina, czy to w jakieś inne, sobie tam to dzielimy i po prostu czy to na hossie tutaj na samym dole, na, na samej górze, czy to tutaj przez cały czas na samym dole, potem znowu tutaj cały czas na samej górze, sobie tego bitcoina skupujemy i uśredniamy, tak? No i na przykład jak tutaj był, była górka przy siedemdziesięciu tysiącach dolarów, teraz jest dołek na dwudziestu około, no to tak średnio na jeża by nam wyszło, że sobie tak jakbyśmy tutaj przez ten cały czas kupowali, średnio tak na jeża by nam wyszło, że tutaj kupujemy średnio po powiedzmy czterdziestu paru tysiącach dolarów, tak? No i w stosunku do tej ceny aktualnej jesteśmy ponad o połowę ciągle teraz na minusie. No i pewnie w przyszłości, tak? Jeżeli tam się zacznie za półtorej roku, za dwa lata kolejna hossa, yy, wtedy wyjdziemy na plus, ale stosunkowo teraz pewnie się, się ze mną zgodzicie, czy na dzień dzisiejszy bil, bylibyśmy w dupie. No, taka jest prawda. No i z pomocą tutaj właśnie przychodzi ten wskaźnik, który pod uwagę, że chyba dziewięć zmiennych i mówi, kiedy taki rozsądny czas, yy, na właśnie uśrednianie tej ceny nadchodzi. Czyli zamiast kupować cały czas tego bitcoina i ją uśredniać tą cenę, skupujemy tylko w takich momentach, w których o, tutaj nam się zaświeci, y, taka linia na zielono i tutaj sobie właśnie to skupujemy. Czyli za te wszystkie pieniądze, które tutaj zaoszczędziliśmy, bo te ceny tutaj nie uśrednialiśmy, ciągle byśmy sobie to odkładali, te pieniądze z, wy-, z wypłaty. Dopiero tutaj na tych liniach sobie to skupujemy za dużą, większą część gotówki, to po prostu jest dla nas o wiele bardziej opłacalne. I na przykład tutaj, okej, to jest ciągła ta linia, tak? Ale patrzcie, tak naprawdę ten wskaźnik po-, pojawia się bardzo rzad-, rzadko. Był tu jeszcze raz w maju, dosłownie przez jeden dzień, potem przez tak naprawdę kilka, pół roku go w ogóle nie było, nie przez rok. Dopiero był tutaj raz w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, gdzie widzicie, o, po dobrej bardzo cenie byśmy to kupili, bo od razu był ten wystrzał już na te nasze A T H. W dwa dwudziestym był tutaj też kilka razy, a tutaj przez sześć miesięcy na tym dołku w dwa dziewiętnastym on tutaj również, również był. Co ciekawe, słuchajcie, tutaj, gdzie ten tutaj wskaźnik był, czekajcie, tutaj coś mi tnie. O, dobra, już. Co ciekawe, tutaj przez sześć miesięcy mieliśmy faktycznie ten taki sygnał ciągły. Teraz słuchajcie, cztery lata później ta sytuacja się powtarza. Pod już trzy miesiące mamy ten sygnał tutaj ciągły, ciągły, czyli to też faktycznie może wskazywać na to, że faktycznie jesteśmy teraz na, na, na tym dołku, bez już już będzie stopniowo po tych kilku miesiącach ta sytuacja będzie się poprawiać. Zresztą jak, tak, jak też mnie obserwujecie, to wiecie dobrze, jaki tu jest mój setup, cel. Tutaj zamknę to około moją taką dużą część pozycji na dwudziestu ośmiu na trzydziestu tysiącach dolarów. Ale słuchajcie, dzisiaj nie o tym. Dzisiaj sobie będziemy właśnie mówić o tych wskaźnikach. Jeszcze słuchajcie, słowem kończącym wstęp. Ym, powiedzmy sobie, jeżeli byśmy sobie tutaj, tutaj piszę E T H, ale no, to chodzi ciągle o, o Bitcoina. Jeżeli tutaj byśmy sobie właśnie w tych dobrych momentach uśredniali, tylko tutaj na tych dołkach od dwa tysiące osiemnastego roku, czyli ile? Yy, cztery i pół roku, tak? No, sporo, nie sporo, ale mielibyśmy tutaj osiemset siedemdziesiąt procent na plusie. I teraz tutaj mamy ustawione, że, e, tam co ten sygnał, e, dokładamy czte-, czterysta dolarów. Nie, to tam sobie można regulować, tam ile po prostu kto może według siebie. E, no ale teraz byśmy mieli z tego zainwestowanych sto czterdzieści jeden tysięcy dolarów, a zarobionych, e, milion trzysta tysięcy, siedemdziesiąt. No, także całkiem tutaj fajna faktycznie kwota. Więc tutaj na tych wskaźnikach będziemy sobie bazować. Więc dobra. Mm. Co powiemy sobie, słuchajcie, o Ethereum? Bo na Ethereum, posłuchajcie, dużo orderów na zakup tutaj właśnie, widzicie, one tutaj szalały od tysiąca czterystu, był jeden, potem one były nawet za niżej, były za tysiąc, było za, za dziewięćset pięćdziesiąt. Tutaj było dużo tych bardzo orderów na zakup, co też się, słuchajcie, nie wydarzyło na Ethereum tak naprawdę od też tego dołku od dwa tysiące osiemnastego roku, co nie? Teraz mam w ogóle to ustawione tak, że przy razy dwa zamyka nam pozycję, czyli jak tutaj na przykład kupowaliśmy sobie, y, po cenie czterystu, były tutaj ordery na buy, było ich tutaj dużo, przy już cenie osiemset nam się zamknęła pozycja. Tutaj tak samo. Kupujemy tutaj, kupujemy tutaj, kupujemy tutaj, uśredniamy ciągle cenę. Patrzcie, jaki to w ogóle jest limit czasowy. Jakby od tego momentu, od sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku czekaliśmy na to razy dwa, słuchajcie, ile? Prawie cały rok. Także te sygnały to nie jest takie coś, że kupisz sobie teraz, za tydzień sprzedasz. Nie, to są sygnały naprawdę pewne, rzeczowe, ale słuchajcie, niekiedy trzeba tą cenę uśredniać i niekiedy trzeba naprawdę troszkę tutaj sobie, y, poczekać. Więc teraz też tutaj, słuchajcie, te sygnały tutaj wybiły na mniej więcej tysiąc sto dolarów. Ja tutaj je sobie też kupowałem. Y, zamknąłem na około teraz tysiąc siedemset. Y, tam też za, tam się trochę, wiecie, tam się zawsze su-, su-, sugeruje, tam za, za Orski sprzedał na, patrzcie, na samej górce na, dwu, na dwóch tysiącach dolarów. Y, wstrzymywałem się, chciałem sobie tutaj zrobić te raz, raz, razy dwa, myślałem, że, że się uda, ale potem cena zaczęła spadać, sprzedałem na tysiąc siedemset dolarów i teraz raczej nie polecam w to wchodzić, bo już stosunkowo to zrobiło dużo. Patrzcie, jeżeli sobie tutaj spojrzymy, już myśmy zrobili jakby połowę tego naszego celu na razy dwa, że teraz już bym się faktycznie tutaj z Ethereum wstrzymał. I jeszcze słuchajcie, ważna sprawa, bo zapomniałem o tym powiedzieć. Ten sygnał oczywiście, ten wskaźnik oczywiście nie powie ci, czy dany projekt jest legitny, czy nie, więc to już zależy od nas, od ludzi, żeby sobie to samemu sprawdzić. Bo na przykład patrzcie, jak sobie tutaj zobaczymy Everdome, tak? Cena spadła, świece spadły ponad, yy, świece spadły tutaj pod yy, tą linię, tutaj gdzie jest dużo orderów na buy, ale czy mamy to kupować? No oczywiście nie, jakby ten wskaźnik nam nie powie, że tutaj Gren się okazał farmazonem, oszustem i nas wszystkich oszukał i po prostu te jego projekty to są wydmuszki i po prostu chciał tylko na nas zarobić pieniądze i zniknąć znowu gdzie, gdzieś tam w eterze. E, więc Tutaj tym bym się nie sugerował, tak? Jakby najpierw my robimy research, jakim projektom ufamy, dużym, legitnym, a dopiero potem sobie tutaj wchodzimy i sugerujemy się tym, co tutaj w ogóle piszę, tak? Ja też oczywiście będę to robił za was, będę takie wybierał projekty, które są niedowartościowane, ale również które są legitne i nie trzeba się ich stosunkowo tak bać bardzo, jak na przykład, nie wiem, tutaj Everdoma, co nie? Idźmy, słuchajcie, dalej. Spójrzmy sobie na L T C. L T C, na razie sobie zobaczmy przeszłość jego. One to już, słuchajcie, zrobiło parę razy te tak zwane razy dwa. Yy, mieliśmy, słuchajcie, w dwa osiemnastym były, tutaj sobie już tą cenę skupowaliśmy tutaj oraz tutaj. I tak samo ten wskaźnik D C A tutaj też pokazał, że to jest dobre miejsce na uśrednianie ceny. A tu już sobie tą cenę zamknęliśmy na razy dwa. Tutaj też był jeden sygnał. Tutaj też D C A pokazywało uśrednianie. Tutaj już zamknęliśmy to. Tutaj również trzeci raz razy dwa. I teraz słuchajcie, tutaj znów, znowu są sygnały na to, żeby tutaj ciągle tą cenę uśredniać. Oraz tutaj były sygnały z pierwszego wskaźnika, żeby tutaj kupować. Aktualnie od tej tutaj ceny jesteśmy dwadzieścia procent na plusie dopiero. Wydaje mi się, słuchajcie, że L T C już jest i tak z nami też tak długo, bo od tak naprawdę chyba początku, jak ja się interesuję kryptowalutami od dwa tysiące siedemnastego roku. Jest to jakaś taka krypto, która, y, ma szansę jakoś, nie wiem, zniknąć, także teraz to jest ciągle dobra cena na kupno L-, L T C. Y, ja bym na waszym miejscu sobie tutaj troszkę kupił, to jest tutaj ciągle dobra cena. Dopiero tutaj byśmy zrobili dwadzieścia procent, jest ok. Wskaźnik D C A pisze, żebyśmy sobie to ciągle skupowali, więc no tak też, tak też zróbmy. Idąc dalej, z takich legitnych D O T. Mm. D O T tutaj, słuchajcie, też tutaj zrobił już kilka razy, nie, raz tylko, razy dwa w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, tu sobie zamknęliśmy z zyskiem. A teraz słuchajcie, sobie tą cenę uśredniamy tak naprawdę od, y, stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli już od ośmiu miesięcy sobie tą cenę uśredniamy i na dzień dzisiejszy jesteśmy dwadzieścia trzy procent na minusie, czyli że ty kupując teraz będziesz w stosunku na przykład do mnie, bo ja tak robię, w stosunku do mnie o dwadzieścia pięć procent już na plusie, yy, kupując teraz, tak? Bo ja tą cenę jeszcze uśredniałem od tego, jak ona była po osiemnaście dolarów, a tego razy dwa w dalszym ciągu, słuchajcie, nie zrobiła. Tutaj wskaźnik na D C A tutaj też ciągle pali się na zielono i teraz ty kupując faktycznie masz duże szanse, że w przyszłości na kolejnej hossie, a naprawdę to jest D O T, to jest jedna z moich ulubionych kryptowalut, że na kolejnej hossie zrobisz powiedzmy, mm, no sporo, nie? Ja myślę, że on na kolejnej hossie może nawet do dwustu dolarów ten D O T dojść, także to jest, to jest, słuchajcie, spoko.
Na przykład z takich krypto, które już tutaj swoje razy dwa niedawno zrobiły, jest na przykład Ethereum Classic, jak tutaj widzimy, zrobiło to sobie razy dwa yy, pół roku temu. Tutaj były znaczniki na buy, tutaj zrobiło już razy dwa. I tak samo, słuchajcie, dosłownie miesiąc temu zrobiło razy dwa, tutaj były znaczniki na buy na tych, na tych spadkach, kupowaliśmy sobie za średnią cenę trzynastu dolarów. Tu już to, słuchajcie, wybiło dwadzieścia sześć, yy, trzydzieści dolarów niedawno tak naprawdę. Także to jest też właśnie to, co mówiłem, że tak naprawdę mogłoby się wydawać, że tak naprawdę teraz wszystkie krypto są warte kupna, ale no właśnie nie do końca, bo na przykład Ethereum Classic teraz bym już w go nie wchodził, teraz bym wam też nie polecał, bo już te duże, takie diametralne, gwałtowne wzrosty, one już, słuchajcie, właśnie yy, zrobiło. Yy, idąc dalej, fajną, słuchajcie, myślę opcją X C H, Chia. To jest taka krypto, która, kurczę, yy, jest trochę taka bardziej niebezpieczna, ale z tego co wiem, ona ma naprawdę duże, duże plany. Jak sobie zobaczycie, zobaczcie, ona spada tak naprawdę ciągle. Jakieś tam plotki chodzą, że ten team, który jest naprawdę bardzo silny, on ma się w końcu odpalić. I tutaj też, słuchajcie, no są tutaj znaczniki dużo na buy, D C A nam się świeci. Jesteśmy aktualnie trzynaście procent na plusie. Tutaj jak sobie widzicie, prawie tutaj doszliśmy do tego punktu razy dwu, ale nam trochę zabrakło, bo tam znowu były spadki. Yy, trzydzieści sześć dolarów. Yy, myślę, że słuchajcie, jakąś tutaj małą kwotę, ja tutaj sam mam, yy, małą kwotę pieniędzy, bo takie, bo taka Chia X C H, ona jak już się odpali, wydaje mi się, że tutaj można naprawdę zrobić sporo, sporo zamieszania. Yy, a i tak słuchajcie, gdybyście tutaj tego słuchali, to i tak słuchajcie, pomimo tych tutaj ogromnych spadków, które tutaj Chia zaoferowała, ty kupując tam, gdzie wskaźnik ci pisze, żebyś kupował, byłbyś już i tak trzynaście procent na plusie z tego wskaźnika oraz, jak tam kto woli, z D C A też tutaj byłbyś trzynaście procent na plus, czyli z tych trzydziestu tysięcy dolarów miałbyś powiedzmy trzydzieści prawie cztery. Czemu nie? Spoko, spoko opcja. Idąc dalej. E N, E N J. Mhm. Już on się w przyszłości dwa razy zamknął na razy dwa, tutaj w dwa dziewiętnastym i w dwa dwudziestym. Były duże wzrosty. No, w E N J też bym, myślę, sobie teraz mógł wejść. Cenę tutaj uśredniamy podobno jak z dotem od tak naprawdę stycznia. Tu już było dużo więcej wskaźników, tutaj też. D C A tu już też się zapaliło. I tak naprawdę I tak naprawdę teraz jesteśmy osiem procent na minusie, czyli że ty też kupując teraz, y, tego E N J, y, byłbyś osiem procent na plusie w stosunku do mnie, który potencjalnie by tutaj tą cenę uśredniał od, słuchajcie, z tam stycznia czy lutego. Więc E N J myślę, że spoko, jest to duży projekt, on już tu jest z nami bardzo, bardzo długo. Y, I tak naprawdę myślę, że no, go, go byś mógł tutaj, słuchaj, sobie, so-, sobie kupić, bo wydaje mi się, że jest on spoko. Tak naprawdę D C A tutaj też migocze, słuchajcie, na zielono. Już w tej całej hi-, hi-, historii byłbyś razy dwa, stosując ten sygnał, y, tego D C A. Także tak, ja jestem za E N J, myślę, można kupować. Dobra, słuchajcie, idąc dalej, Matic. O, tutaj widzicie, w Matiku też niedawno dopiero zrobiliśmy razy dwa, także tutaj już tą cenę, którą uśrednialiśmy od tych spadków, yy, zamknęliśmy sobie na razy dwa dosłownie miesiąc temu, także już te wzrosty, które takie dynamiczne on miał zrobić, no nie powiem, że jeszcze ich nie zrobi, tak, ale tu już nowych wskaźników na buy nie ma. Z Matikiem bym się wstrzymał, bo dosłownie niedawno te razy tutaj dwa sobie zrobiliśmy. Yy, drugi wskaźnik ciągle świeci się na zielono, aczkolwiek ja już bym się tutaj wstrzymał. Yy, idąc dalej, mm, Solanę ja omijam. Co jest nie tak z Solaną? Jakby, nie wiem, tam ciągle Zaorski i spółka ją hejtuje, że to jest tam jak, jak, jakiś tam schemat Ponzi i tak dalej, że to upadnie do zera, tak jak, nie wiem, Tron ma upaść, jak, jak Luna upadła. Ja tak naprawdę tej Solany się boję. Mm. Nie kupuję jej w ogóle. Mm, boję się jej. Wskaźniki świe-, świe-, świecą się na zielono, aczkolwiek, yy, no, ja się Solany boję. Dash. Dash jest spoko, myślę, opcją. Tu już mamy razy dwa, jedno było. Dwa, drugie ra-, razy dwa było tutaj rok temu, też tutaj sobie fajnie wystrzeliliśmy. Teraz podobnie jak z resztą, cenę sobie tutaj uśredniamy od stycznia, od ośmiu miesięcy. Aktualnie jesteśmy trzynaście procent na minusie. Yy, dobra cena, żeby kupić, myślę, że, myślę, że polecam. Yy, drugi wskaźnik pokazuje też ciągle na zielono. Gdybyśmy go, słuchajcie, słuchali, żebyśmy byli sto dwadzieścia dwa procent na plusie od tak naprawdę dwóch, trzech lat, także spoko. Myślę, że jest ciągle dobry moment, żeby tutaj sobie kupić ją. Da, Dasha w sensie. I O T A. I O T A to jest jeden z takich, słuchajcie, krypto, które już są z nami bardzo długo. Patrzcie, tuż o, tutaj zrobiliśmy sobie ra-, razy dwa w, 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 w dwa osiemnastym, tutaj było razy dwa w dwa dwudziestym, tu było razy dwa w dwa dwudziestym pierwszym. A słuchajcie, tutaj znowu mamy od niedawna wskaźniki, które świecą się, oparcie, ten i ten w podobnych momentach, y, ciągle są na zielono. Gdybyśmy ciągle się tego słuchali, to już byśmy, to już byśmy byli raz, razy sześć na plusie z tego D, D, D C A.
I za sto tysięcy byśmy mieli ponad siedemset tysięcy dolarów. Spoko. Yy, ciągle jesteśmy na minusie dziesięcioprocentowym, czyli ty znowu kupując teraz, kupujesz po lepszej cenie niż tam ja, jak sobie faktycznie uśredniałem przez jakiś mm, czas. Także ja to, słuchajcie, również mam w swoim portfolio i wydaje mi się, że jest to coin, który już yy, na bazie swojej przeszłości widzimy, że to nie jest żaden wał, oszustwo. Jest to po prostu warte do tego, żeby je kupić. Yy, może on zrobić jakieś tam faktycznie potem większe wzrosty procentowo od Bitcoina. Także I O T A myślę, że jest po prostu dobrym, dobrym coinem. Link. Yy, Link tak samo. Już zrobił jedno razy dwa rok temu. Teraz słuchajcie, znowu tutaj się to pali dwa wskaźniki. Tylko, tylko teraz jesteśmy trzy procent na plusie. Myślę, że jest ciągle warto go sobie kupić, bo jest to po prostu fajny, fajny coin. A X S. Ja się tego coina boję. To jest ten Axie Infinity, Play to Earn. Niektórzy mówią, że jest to też jak, jakiś tam wał, że wiecie, wydmuszka jakby każda tam hossa charakteryzuje się jakimiś projektami, które są, nie wiem, takie, wiecie, na hypie na przykład Metaverse, N F T, Play to Earn. To są takie chwilowe hypy, które nie wiemy, czy przetrwają jakby do kolejnej hossy. Są wskaźniki, co prawda, na buy, ale to nie jest jakiś taki projekt, który już jest, nie wiem, od dawien dawna. Ja się go trochę boję. Ja bym go, ja go nie kupuję. O, może tak. E O S. O, słuchajcie, E O S w ogóle zamknął się tydzień temu dosłownie z razy dwa. Tutaj byśmy go kupowali, a tu już się tutaj zamknął razy dwa. Także, o, tu już też było kilka takich fajnych wystrzałów w przeszłości. Także z tym już się, słuchajcie, <laughs> spóźniliśmy. E O S-a już tutaj bym nie kupował. Kusama, dalej. Kusama. Uuu, co się z tym stało? Czemu jest aż tak na minusie? Widzicie? Patrzcie. Nawet nie wiem, czy coś tam się nie wysywało z tą Kusamą, że aż tak tutaj poszło, poszło źle. No. czterdzieści cztery procent na minusie. Jak jeżeli byśmy tutaj od ośmiu miesięcy uśredniali. Musiałbym doczytać, wiecie, czy tam coś się nie podziało z tą Kusamą. Może wy wiecie, napiszcie mi w komentarzach. No, trzeba jakby tutaj do każdego zrobić dokładny research. Ja, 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 ja też w ogóle chcę zrobić taką, wiecie, serię odcinków, w którym się skupiam się na jednej konkretnym kryptowalucie, konkretnym altcoinie. Najpierw recenzuję go, tak wiecie, teoretycznie, jakie on ma zastosowanie, czy nie jest wałem, czy faktycznie jakby jest w stanie coś dać światu, jej team, jakiś marketing, tak, co oni są w stanie zrobić. A potem sobie po takim słowie bardziej teoretycznym wstępu przechodzimy tutaj już do wskaźników, do wykresu i patrzymy, co one pokazują. Powiedzcie mi, czy takie wiecie, że jest po prostu jeden odcinek, skupiamy się na jednym konkretnym coinie, czy takie coś by was w ogóle interesowało. Myślę, że to byłoby całkiem ciekawe.
Kusamy chyba odradzam, no, nie wiem, co tam się z tym wydarzyło. C H Z też dosłownie sobie tutaj tydzień temu dosłownie zrobiło razy dwa. Także też już w to nie wchodzimy, bo już y, duże wyniki ono i tak osiągnęło. Celsius wiadomo, gówno. Chociaż patrzcie, no, tutaj sobie razy dwa. O, patrzcie, w jakim krótkim w ogóle odstępie czasu, nie? Tutaj w maju razy dwa i dosłownie potem na kolejny dzień znowu i razy dwa. Spoko, ale no to jest gówno, to jest Ponzi, więc yy, nie. Dalej, hot, holo, hololo. No, w dwa osiemnastym było razy dwa, potem tutaj. Teraz znowu tutaj, słuchajcie, uśliamy, tutaj prawie już nam się udało to zamknąć, ale potem znowu były spadki. dwadzieścia pięć procent na minusie. Yy, no, myślę, że teraz bym kupił. To jest to dobra, dobra szansa na, na hot. Co tu jeszcze jest? No, to są takie coiny małe, które ja tam nawet nie wiem, o co z nimi chodzi. Eee, Zil. Zila bym kupił, no, tu już parę razy razy dwa zrobił. Teraz znowu jesteśmy tylko trzy procent na plusie, więc spoko. No, słuchajcie, może ja tak zrobię faktycznie, wiecie, że yy, zrobię, bo teraz co z tego, że ja wam coś polecę z tych mniejszych, skoro tak naprawdę sam nie aż tak dobrze wiem, czy... Okej, wskaźniki pokazują to jedno, ale czy tak naprawdę ten coin jest warty zaufania, Wie, wiecie, o co chodzi. Także powiedzcie mi, czy chcecie takie coś, że ja się skupiam tam na jednym wybranym coinie, analizuję go, wiecie, to co, jakie on ma za-, zastosowanie marketingowo, bla, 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 bla. A dopiero potem przechodzę do wskaźników, jak już uznam, że dany coin jest bezpieczny do inwestowania. Takie coś może byłoby lepsze, no. Żeby jak się Luna nie naciąć, albo jak ten dom parszywy. Zobaczymy sobie jeszcze X R P. O, X R P chyba też jest fajny do zakupu, słuchajcie. To jest dużo wskaźników na buy. To mamy dwa procent na plusie. W tym pierwszym wskaźniku. No. X R P jest chyba spoko. No słuchajcie, więc jak chcecie tutaj mieć dostęp do tych tutaj wskaźników, ja będę je za niedługo dodawał na tą grupkę, także y, to trzeba zrobić, y, po prostu handlować ze mną jakby na tym Bybicie, sobie tam przerzućcie jak, jak, jakieś pieniądze, będę widział, że jesteście pode mną, to tam wam to będę udostępniał w formie właśnie takiej grupki drugiej na, na Telegramie, która będzie darmowa, gdzie będę jakby codziennie dawał, w jakie coiny jest warto zainwestować, biorąc, biorąc po, po, pod uwagę właśnie te dwa wska-, wskaźniki. Mm. No i to wszystko. Więc, y, tyle. Tutaj możecie mnie też za-, na, zafollowować na Twitterze. Czemu nie? Yy, no i to wszystko. Dzięki wam za uwagę i cześć.